U nas nie.
Hej, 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 jesteśmy w World of Tanks, z tej strony spacecorn i ze mną gra...
Straszek.
No, no to zapraszamy serdecznie do oglądania bitwy czołgów. Y, Obydwoje gramy M dwa M T, czyli amerykańskim czołgiem M dwa Medium Tank. Y, No i jak widzicie, zaczynamy bitwę. To strasznie, gdzie jedziemy w prawo.
No, też tak myślę, że lepiej w prawo.
No. M, no tu jestem.
Gdzie ty jesteś w ogóle? A, tam. A, szlak, nie. Czy ja ciągle jadę w lewo?
P Z trzy.
Jak mówię, że w prawo.
<laughs> Halo.
Co, halo?
Do Halo Team ktoś powiedział.
A.
<laughs> I wszyscy schalowali.
Się, się rozgadali.
Form the line.
Ty masz go na maksa ulepszonego teraz?
No tak. Nie, nie mam tylko najmocniejszego C B radia.
A, ja mam.
Looks like radio is working. Dobra. Wszyscy, jak widzicie, idziemy prawą stroną. Nikt nie został na bazie.
O. No, dwie osoby pojechały lewą.
Jeden kampi. Już jeden został zniszczony, no great.
<laughs> No właśnie.
Oj, coś czuję, że ta bitwa nie będzie.
Ale to był lekki czołg, to on pewnie pojechał do przodu.
No.
To nic nie dało.
Co, on się zakampił gdzieś tam.
No.
Dobra, teraz w lewo.
W lewo? No dobra.
No.
Trochę ich może zaskoczymy. Tu można też ładnie pokampić. Już, już tam ktoś jest na górze.
Nie wiem, nie wiem.
Ale to tamtego zostawimy. Nie, zostaw, chodź.
Działko. E, schowane.
Ja dawno nie, nie grałem tym czołgiem.
<laughs> Ja właśnie muszę nim grać, żeby M trzy Lee zbić. Jeszcze mi zostało tylko tysiąc czterysta expa.
Wow, no to rzeczywiście zaraz.
Weź.
Jedziemy, D dwa jakieś tam jest.
Gdzie D dwa?
To jest strasznie słaby czołg. Może też trójka.
E, M T.
Jak my tam gdzieś jest, nie wiem, ja go nie widzę, żeby go strzelić, ale on tu widzę, że jedzie.
Jest, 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 jest widoczny. A, schował się, kurde, jechany.
Ja go zaraz będę mógł ściągnąć chyba.
To ściągaj go.
Trochę po kampie.
I tutaj kolega ma dużo wyż, du, dużo dłużej gra od, ode mnie, czyli ma też równocześnie
O lol! siedem procent!
równocześnie dużo, dużo du, lepsze czołgi ma.
No teraz trochę więcej go, no ale...
Rozwalam Role, Loren. Ja nie trafiłem.
Nie, D, D dwa ciśnij! Widzisz go? Dobra, nie, już go nie strzela chyba.
Aj, schował się.
Muszę się... O ja, tu ile ich jest, muszę się trochę schować też. Ło, a dwudziestkę już rozwalili.
No nie chowaj się. Eee. Schował się. No dobra, D dwa zniszczona. Ale nie z mojej ręki. Ja idę tego Lorenza trzy siedem A E trzy dziewięć.
Szlak! Floriente trzydzieści dziewięć lam.
No. Ty, opanowują naszą bazę, nopki.
Próbuję. No, ale to działo jest słabe, lol, ono było lepsze.
Dobra, idę tam w nie wjechać.
Dobra, no właśnie, ja pojadę tu po lewo.
Wow, wow, wow!
Spróbuję w, w Samoę wjechać.
Wow, uważać!
Szlak, nie trafiłem. No, także... U mnie.
Aha, jaki słabiak.
Ja mam, a ja mam trzydzieści sześć jak nie gram, a jak gram mam trzydzieści F P S-ów. O, wjechałeś w gościa. Tylko w niego traf. Weź się odsuń i wjedź może w niego, to go rozwalisz.
Ty, od tyłu, od tyłu, od tyłu mnie biorą.
Chociaż nie, chyba nie.
I... Jest! Nie! Ja nie zdążyłem!
<laughs> No to co, następna bitwa?
Ja.
Czy mamy?
Nie, a ty już też żeś zginął? A, żeśmy przegrali.
Wow. Szybko poszło, no dobra.
No, no to teraz jeszcze myślę, że zdążymy drugą bitwę zdążyć, bo to taka bitwa...
No, to może włącz nagrywanie, zaraz włączysz, nie następnej bitwie.
No dobra, no to się widzimy, jak będzie kolejna bitwa. Nagranie kolejnej bitwy. Witamy z powrotem, to jest to już... E, rozegraliśmy dwie...
<laughs> Ta sama mapa.
To, to sama mapa. Zdążyliśmy rozegrać dwie bitwy. Niestety graliśmy z dużo, dużo wyższymi tierami, więc... Yy, no po prostu nie chcieliśmy nagrywać tego, żeby nie pokazywać naszej porażki. No a teraz gramy ja czołgiem M osiem A jeden amerykańskim, a kolega T czterdzieści także amerykańskim. Yy, ta, obydwa, obydwa to są niszczyciele czołgów i jedziemy tak jak wtedy prawą stroną.
Niszczyciel czołgów. Szlak. Rozwaliłem jakiegoś gościa.
Tylko że teraz gramy no z piąt... Tam! A, piątkami. Sorry. Sorry.
No i jest dużo piątek. Połowa kurczę czołgów, to będzie ciężko.
No, gramy z piątkami, my jesteśmy... Dwójki są nawet u nich.
No ale to zaraz tak.
Jedna dwójka, nie, dwie dwójki.
No właśnie.
<laughs> U nas tylko dwie trójki. No więc nie jest aż tak źle.
No, mamy szansę na wygraną teamem. No tam M, M pięć do, gdzieś do góry pojechała.
No, jak dobrze pójdzie tego.
Gdzie ty jesteś? A.
Ja za tobą jadę.
Myślałem, że masz szybszy czołg.
Nie, czterdzieści pięć jadę. A ty ile?
Ja trzydzieści siedem, to ty masz szybszy czołg ode mnie.
pięćdziesiąt siedem z górki.
No ja czterdzieści jechałem z górki.
Żebym się tam zatrzymał na chwilę.
Teraz mnie dogonisz.
Żebym się tam zatrzymał i...
A, bo ty masz to działo tą haubicę siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak?
No. No. Ja mam takiego kikutka.
No właśnie.
Dobra, jedziemy tak jak wtedy?
Mm, słabo nam to ostatnio poszło, więc może jednak pojedźmy prosto.
To może pojedźmy tam, tam prawo. W sensie, że...
Tu, no tutaj prosto to masz już trzy czołgi. Więc zawsze coś.
Hetzer. O właśnie, Hetzer będzie następny po tym moim tym niszczycielu niemieckim.
Kto tu jedzie? A. Hmm? Co będziesz miał?
Hetzera.
A, no tak właśnie, racja. Oj, oj.
Już wzięli go, rozwalili.
Jest!
Twój?
Poszedł, ale kradłem trochę.
Jest.
Trochę.
Już po straszku.
O! Jak? Jak?
<laughs> Kto cię rozwalił?
Jak? No jakiś, jak to się nazywa?
Su pięć, czyli działko.
Ten... Działo przeciwczołgowe.
Wolverine, no zniszcz go! Niszczaj go!
O, dobra, widzę cię już.
O! Skądżem dostał?
Daleko jesteś.
A, nie mogę się obracać.
Znaczy... Co, nie możesz?
Obracać lufą.
Aha, dziwne. Czemu?
O Bożem dostał w tę lufę.
A nie widzę na twoim tym, żeby coś miał na czerwono. Co ty robisz?
A! <laughs> Zginąłem.
Czemu wjechałeś?
Nie, zginąłem. Rozwalili mnie.
Ale... Wjechałeś w ścianę.
Nie mogłem obracać wieży.
To mogę się cały obrócić.
No właśnie chciałem, ale się chciałem schować, żeby mi to naprawili moi mechanicy, ale niestety dupa z tego wyszła, więc to tak sądzę, że koniec będzie do pierwszego odcinka.
Aha, no dobra. No to kolejne słabe.
Kolejne właśnie słabe takie w, w naszym wykonaniu. Yy, I widzimy się w drugim odcinku serii z gry World of Tanks. Serdecznie zapraszam do oglądania, subskrybowania i komentowania moich filmików. Yy, no to do zobaczenia.
No cześć.